Jestem w Belgii, we Flandrii i tu się odbywa taka sprzedaż. Po francusku to się nazywa brocante. Ela, jak się nazywa po flamandzku brocante?
Rommelmarkt.
Rommelmarkt po flamandzku. Ludzie przed domami wynoszą swoje rzeczy niepotrzebne i sprzedają. Nie płaci się od tego podatku. Im rzeczy nie zalegają, a komuś może się coś przydać. Szkoda, że w Polsce nie ma takiego zwyczaju. Wszystko musi być grubo opodatkowane, bo na przykład tutaj cotisation sociale, czyli odpowiednik naszego ZUS-u, w przeliczeniu na godziny, jakie potrzebuję pracować, żeby wypracować, płacę mniejszy niż płaciłbym w Polsce, więc kraje wschodnie nadal są bardziej uciskane, trudniej jest żyć i nie ma wielu form ułatwiających życie, takie jak na przykład tutaj ten po flamandzku mówiąc Rommelmarkt, kiedy możesz sprzedać swoje rzeczy, nie płacąc za to podatku, a komuś może coś się przydać i nie musi być to nowe. Pozdrawiam serdecznie.